No cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś, yy, dziś w piątek mam dla Was miks za czterdzieści złotych. Masa kasy. osiem numerek. Dużo szczęścia. To jest ósemką jest. Yy, diament, nie, szmaragdowe dolary to jest szesnaście numerek. Diamenty czarne. Numerek dwadzieścia trzy. I Paradiso z numerkiem dwadzieścia. Dobra, zaczynamy od klasycznie, zaczynamy <laughs> ostatnio klasycznie, ta, bo ostatnio zaczynam od Masakasy, no to zaczniemy od Masakasy, czemu nie? I skończymy na Paradiso, a jak? Paradiso trochę zajmie nas, nam, nie? Czasu. Dobra, numerek osiem, drapiemy. Sprawdźmy, co tutaj jest. Co tutaj na nas czeka. Za jakie kwoty. <laughs> Tak. Ostatnio trochę się wygrywało. To tak, szczęśliwe liczby moje to jest tak trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, czterdzieści, czterdzieści trzy. I takich mam nadzieję, że będzie dużo. Ale zaczynamy obokiem. Oboczkiem? Obokiem. trzydzieści siedem, czterdzieści dwa też obok. dwadzieścia trzy nie ma. trzydzieści pięć. Drugi rząd trzydzieści cztery. czterdzieści jeden obok. dwadzieścia obok. dwadzieścia dwa obok. I ostatnia to dwadzieścia osiem. A więc tu mamy pusto. A ekstra bonus będą co? A winogrono? Winogrono. dwadzieścia pięć złotych winogrono. H L S. Takie mamy kontrolne. A więc pusto. Dobra, przechodzimy do drugiej ósemki. Dużo szczęścia. Ale jakoś się tak ułożyło, że tu ósemka, tu ósemka. Nawet nie wiedziałem. Dobrze. Sprawdźmy. Moje szczęśliwe liczby. Moje szczęśliwe liczby to trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści, nie, trzydzieści cztery, przepraszam, i jedenaście. A więc szukajmy ich, tych szczęśliwych liczb. dziewięć, dwadzieścia dwa. U, zdrapałem kontrolną. No jakże nie, jakże tak. trzydzieści siedem obok. dwadzieścia cztery. Nie ma. Trójki też nie mamy. Drugi rząd. trzydzieści trzy obok. trzynaście nie ma.
dwadzieścia sześć nie ma. trzydzieści jeden obok. I ostatnia to siedem. A więc nie ma. Tu jest kontrolna L, T, Z. Puść to. Dużo szczęścia. No nie było dużo szczęścia. Dobrze, kolejne to sobie weźmiemy z numerkiem dwadzieścia trzy, diamenty czarne. I pół miliona będzie dzisiaj. Dzisiaj pół miliona wydrapię. Dobra, całą widać, całą widać, nie? No to jakie są szczęśliwe liczby dla mnie dzisiaj w czarnych diamentach? To tak. trzy, czternaście, trzydzieści trzy, pięć, trzydzieści dwa. dwadzieścia pięć. Nie ma. jedenaście. Też nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. dwadzieścia cztery. Nie ma. Dwójka. Obok, obok, obok. Obok. trzydzieści siedem. <clears throat> Nie. trzydzieści osiem. Też takiej nie szukamy. Jedynki też nie ma. A trzydzieści jeden też nie ma. Czwórki, o, obok, obok, pomiędzy trójką a piątką. Kolejny rząd, trzeci, sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dziewięć. No nie ma. No nie ma. Ostatni rząd to trzydzieści cztery. Nie ma, obok. szesnaście. Nie ma. czterdzieści. trzydzieści sześć i ostatnia to dwanaście. I pusto mamy. Puściutko. I są te kontrolne? Kontrolne. Kontrolne. Nie wiem, czy szukać ich, czy nie. W końcu jak wiem, że pusta zdrapka, to po co ich szukać, nie? Mamy E, M i tu mamy D. Pusto. Puściutko. Przechodzimy do szmaragdowe dolary. Też pół bańki można wygrać.
Ta dwadzieścia, dwadzieścia, ile tu? dwadzieścia trzy miliony dziewięćset tysięcy i taka sama pula jest przeznaczona na czarne diamenty. Hmm. Przypadek? To tak, numer szesnaście. I szukamy oczywiście diamentu i albo podkowy. Podkowa mnoży razy dwa. Przybliżę Was. Wyostrzę. Szukamy tych diamentów, szmaragdów i podkowy. A mamy tak, ananasa, koronę, awokado, śliwkę, wiśnie, pik, klucz, dzwon, banan, tęcza, karo, kier, winogrono, cytryna i ostatnie sześć zostało. Motyl, trefl, muszla, jabłko, melon i ostatnia to biedronka. I przegrana zdrapka. H. Kontrolna to będzie H i D. Czyli przegrana zdrapka kolejna. Coś te zdrapki dzisiaj, w ten piątek, niech nie lubią mnie. Mamy tak. Numerkiem dwadzieścia. Paradiso. O, coś takiego, nie? Może być? Może być, nie? Tu mamy tak. Nuta i żółw. Nuta, żółw. Pierwsza, drugiej jest żółw. Nuta, żółw. W trzeciej nie ma nic. W czwartej żółwik. Żółwik. O, znowu nie ostrzy. Tutaj mamy nutę. Nie ma nuty i żółwia też nie ma. O, cieniutko się zaczęło. Dwa żółwie tylko. Się cieniutko zaczęło tutaj. Kolejne to tak. W tą stronę. Będzie palma. Okulary. Coś mi ostrzyć nie chce. Palma, okulary. W pierwszym nie widzę, w drugim nie ma. W trzeciej palma, okulary nie ma. Jest palma, jest.
Palma jedna jest. To i to wszystko, a na dole w piątej palma i okulary. No nie ma. Nie, zobaczcie, jest. Okular jest. Jest okular. No i tutaj patrzcie też. Przeoczyłem. Okular przeoczyłem. Dobrze. Idziemy dalej. Chmura. Deska. W pierwszej nie widzę chmury deski. W drugiej też nie widzę. W trzeciej nie ma. A nie, jest jedna. Jest jedna. Deska. W trzeciej nie ma. Ty, zobaczcie. Teraz dopiero widzę. No tak. Okular i deska. A ta chmura? Chmura i deska. Jaki okular? Okular był wcześniej. Nie ma. Dobra. Deski, chmury. Więcej nie widzę. A idziemy. Czekajcie, zobaczcie. Dobra. Jest. Odnaleziona. Jedna chmura. Tu mamy napój. Gwiazda. Jest napój. Napój jest jeden. Gwiazdy nie widzę. W drugiej też nie widzę. Dobra, a w trzeciej gwiazda i napój. Patrzcie, ile jest gwiazdy. Są dwie gwiazdy tutaj. Napoju nie widzę. A w trzeciej napój nie ma. Tutaj mamy napój. Chyba widziałem napój, czy nie? Gwiazdę i gwiazda jest. Napoju nie widzę. No nie ma. Napój, gwiazda. Dobrze, idziemy do kolejnych. W tą stronę. Aparat, kostka. Aparat jest. To motyl brakuje. Aparat i aparat i kostka. Aparat i kostka. Kostka tu jest i aparat jest. Razem. Razem koło siebie. Razem. Aparat i gwiazdka. Aparat i kostka. Nie ma. W czwartej jest kostka. Aparatu nie widzę. Patrzcie, napój jest. A mówiłem, że gdzieś wziąłem napój. A był napój jednak. No.
Dobrze. Kolejne dwa to serce, <clears throat> ryba. Serce, ryba. W pierwszej nie widzę, w drugiej też nie widzę. W trzeciej serca i ryby nie ma. No nie ma. W trzeciej. O, patrzcie, kostka jeszcze jest. Nie widzicie to? <clears throat> Masz szukać, czy ja nie szukam? Nie patrzę. Serce. Tak, jest serce. Jest, rybki są. No. No dobra. Trochę się... Trochę było. Parę sztuk. Serce i ryba. Dobra. Jedziemy kolejnymi dwoma. Piłka. No tu nie ma chyba już. Piłka i fala. Piłeczka jest. Fala jest. To tak, kolejne. Piłeczka jest. <clears throat> Ale tęczy nie było, nie? Nie, nie było. Piłka, fala, dobra. Myślałem, że tęcza była. Też wcześniej. Piłka i fala. Tu już nie widzę, ani w trzeciej, ani w czwartej. A w ostatniej <clears throat> piłka, fala. Nie ma. Nie widzę, a jak zobaczę później, to znajdę, to zdrapię. Z tej strony mamy wodolot i shorty. Wodolot w pierwszej nie widzę, w drugiej nie widzę. A tutaj są shorty. Wodolot i shorty. Tu mamy wodolota. Dwa razy. Shorty. Raz. I w ostatniej mamy coś. Mamy shorty. Dwa razy chyba. No. Te. No i dobra. I kolejne dwa. Tu mamy chyba jeszcze jeden. Nie. No. Kontrolną mamy. <laughs> Czemu nie, nie? Czemu nie odkryć kontrolnej? Kapelusz, motyl. Motyl jest i mamy tutaj już... W... O cię kręcę. Mamy to. Dwie dyszki. Dwie dyszki już linia jest. Motyl i kapelusz. Tu mamy kapelusz.
Kapelusz, motyl i kapelusz. No to fajnie, motyl i kapelusz. Tutaj mamy motyla. Motyla, kapeluszów nie widzę. I w ostatniej mamy coś. Kapelusz jest. I motyl jest jakiś? Jest motyl. I to wszystko, tak? Tak. No nie może być, no. <clears throat> Hmm. Motyl, kapelusz. Jest coś więcej? Tu jeszcze nie. O, koszulka jeszcze i o, tysiak. Ja pierdziela by było. I co mamy? Cytryna. Krab. Ale mamy cytrynę i kraba. Krab jest tutaj. Drugiej, pierwszej nie było. Tu mamy kraba. Tu mamy kraba. Tu mamy cytrynę. Krab i cytryna. A na dole coś jest? Jest krab. A cytryny nie widzę na dole. A shorty były? Były shorty, patrzcie. Tutaj shorty są jeszcze. To trzy razy shorty były na dole. Hmm. No dobra. Kraba. Kraba mieliśmy przecież. No tak. Tutaj jeszcze jest krab. No dobra. Tu mamy jedną linię tutaj. Jedna linia jest. Więcej nie widzę linii. Wszystko? Wszystkie. Wszystkie, wszystkie mamy. Mamy C C C, tak? C C C? Tak. C C C. Czy C C C to daje nam dwie dyszki? A B C? No nie wiem. A B C? Nie wiem. No dwie dyszki można wygrać. Więc widocznie jest, są dwie dyszki. Super. Cieszy mnie to. Mogą być dwie dyszki. Czemu nie? Hmm. Chyba wszystkie, co odgadliśmy tutaj, odkryliśmy. Chyba tak. Dobra, moi drodzy. To drapanie dobiegło końca. I teraz tak, podsumowanie. I wychodzi na to, że tak trzydzieści, czterdzieści złotych wkładu było, a dwadzieścia złotych wygraliśmy. Pięknie. Nie jest najlepiej, ale najgorzej też nie.
Dobra, moi mili, yy, to w dzisiejszym odcinku wszystko i co, życzę wam zdrówka, yy, wysokich wygranych i dużo zwrotów. <laughs> No tak, no tak. To, to do następnego. Strzałeczka. Cześć.